To była prawdziwa futsalowa wojna. Naprzeciw siebie stanęły dwa najbardziej utytułowane zespoły w Polsce. Rekord potrzebował zwycięstwa, żeby na trzy kolejki przed końcem rozgrywek zapewnić sobie mistrzowski tytuł. Kirex od początku robił wszystko, żeby pokrzyżować przyjezdnym szyki. W trzeciej minucie Sebastian Leszczak zagrał piłkę do wybiegającego na czystą pozycję Wadima Iwanowa i było 1 do 0. Teraz okazja dla Kireksu! Bielszczanie najpierw odpowiedzieli uderzeniem Michała Marka, po którym piłka zatrzymała się na słupku. Słupek ratuje teraz krzyśka. Więcej szczęścia miał w 12 minucie Aleksandr Bondar. Ukrainiec przymierzył precyzyjnie i płasko, a zatrzypotała w siatce. Jeden do jednego! W 16 minucie Aleks Wiana huknął z prawej flanki, a zaskoczony Rafał Krzyśka skapitulował. Rusza rekord Wiana! Cóż za trafienie Brazylijczyka! Chyba jest w lekkim szoku Rafał Krzyśka, że piłka w tej sytuacji ugrzęzła w siatce. Chorzowianie wyrównali jeszcze przed przerwą po cudownej wujkowej akcji Mikołaja Zastawnika i Sebastiana Leszczaka. Gol! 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 Cóż za fantastyczna akcja Chorzowian! Zastawnik Leszczak, zastawnik Leszczak i w końcu. Trafia do siatki Sebastian Leszczak. Po zmianie strony inicjatywy przejęli mistrzowie Polski, ale nie sprzyjało im szczęście. Fatalnie przestrzelił w tej sytuacji Bondar. Marek ma Bondara i Bondar przestrzelił. A chwilę później w słupek trafił Paweł Budnia. Jak oszukał Iwanowa, Budniak sam na sam z blokarzem, słupek! Ratuje teraz Firex. O losach meczu przysądziła ta akcja z 38 minuty. Michał Marek przejął piłkę przed polem odegrał ją na noc do Budniaka, który mocnym strzałem zdobył gola na wagę mistrzostwa. 3 do 2 dla rekordu. W 39 minucie chorzewianie domagali się odgwizdania szóstego przewinienia po faulu na Iwanowie, ale sędziowie byli niewzruszeni. Teraz wydawało się, że był faul, ale strzela na słupę. Gratuje teraz kireks. Mają pretensje do arbitrów. Chorzowianie podniosła się cała ławka rezerwowych. To byłoby szóste przewidzenie rekordu i przedłużony rzut karny dla jak się gra ze zespołem rekordu, nie można strzelać sobie samemu w bramach, tak jak my w pierwszej połowie, tak? gdzie dwie bramki strzeliliśmy sobie praktycznie sami, po takich błędach, które nie powinny się zdarzyć. Tą pierwszą połowę pożyliśmy mnóstwo sił, i, i to nas kosztowało e, to, że w tej drugiej połowie niestety trochę spuchliśmy i daliśmy inicjatywę.